Co do wykresu i samej ceny, no tutaj mamy oczywisty trend wzrostowy. Za dużo o tym nie ma co mówić. Chciałbym powiedzieć, że dwudziestego siódmego sierpnia mamy wyniki. Nvidia ma to w swojej naturze, że pobija te wyniki, też się tego spodziewam. W związku z tym no, trzeba się oczekiwać szybkich wzrostów tego danego dnia i jest taki no, konsensus, wiel-, wielu analityków z banków ustawiło cenę docelową Nvidia na poziomie dwieście. Plus no dwieście równa liczba, poziom psychologiczny, dużo inwestorów na pewno ustawiło sobie ten poziom na realizację swoich zysków. Dlaczego to mówię? Mówię to, że jeśli ktoś na daily basis patrzy w ten telefon, no to tutaj wydaje mi się, znowu bardzo subiektywnie, że optymalnym zagraniem byłoby gdzieś tam przed samym tym dwieście sprzedanie tych akcji, bo spodziewałbym się jakiejś mini korekty na tym poziomie dwieście, no i po tej korekcie z powrotem e, można by było dokupić zapewne z jakimś tam e, fajnym dołkiem.